Na tym filmiku gorąco zapraszam na wszystko za piętnaście złotych. Będą to same doły, wszystkie naprawdę cudowne. I zaczynamy od spodenek, spodenek takich bombeczek, tutaj naprawdę pięknie uszyte, pięknie się prezentują. Dodatkowo mamy broszkę. Cena piętnaście złotych. I tak, z kolorku niebieskiego tylko i wyłącznie rozmiar dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, ale będzie też dobre na sto cztery na sto dziesięć. Aby zamówić te spodenki, wpisujemy Selmo dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery. Kolorek różowy, pudrowy w rozmiarku dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery. Aby zamówić te spodenki, wpisujemy Selmo dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery i mamy jeszcze miętę w rozmiarze sto dziesięć na sto szesnaście. Aby ją zamówić, wpisujemy Selmo dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt dziewięć sto dziesięć łamane na sto szesnaście po piętnaście złotych ten model. Model numer dwa. Spodenki masełko, również przecenione na tylko piętnaście złotych, kosztowały trzydzieści pięć. Także super cenka, pięknie wyglądają, pięknie się prezentują, wypadają naprawdę solidne. Rozmiarek sto dziesięć na sto szesnaście lub sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem z kolorku beżowego. Aby je zamówić, wpisujemy Selmo dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt pięć i któryś z tych rozmiarów piętnaście złotych. I kolorek różowy w rozmiarze dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery na spokojnie można brać na rozmiar sto cztery na sto dziesięć, bo naprawdę super się naddają. Aby je zamówić, wpisujemy Selmo dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery i kolejne modele za piętnaście złotych. Plisóweczka z takim tutaj fajnym ala zameczkiem w rozmiarku sto dziesięć na sto szesnaście. Aby ją zamówić, wpisujemy Selmo tysiąc osiemset pięćdziesiąt cztery i ten właśnie rozmiar. Kolejna, tutaj mamy dodatkowo w zestawie paseczek w rozmiarze dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery. Aby ją zamówić, wpisujemy Selmo dwa tysiące trzysta dwa i rozmiar. I jeszcze jedna, tutaj przepraszam, nieprzeprasowana w rozmiarze sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, Selmo dwa tysiące trzysta trzy i dopisujemy ten właśnie rozmiar. Kolejny fantastyczny model za jedyne piętnaście złotych, tym razem spódniczki jeansowe z nabijanymi perełkami. Super sprawdzą się i do t-shirtu, ale również do koszuli. Bardzo, ale to bardzo gorąco polecam, naprawdę są fantastyczne. Guma w pasie. piętnaście złotych. I tak, z różu mam rozmiarek dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem oraz sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem. Aby zamówić tą spódniczkę, wpisujemy Selmo tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden i rozmiar zielona w rozmiarze dziewięćdziesiąt osiem na sto cztery, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, sto trzydzieści cztery i sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem. Selmo tysiąc osiemset sześćdziesiąt i rozmiar fuksja w rozmiarze dziewięćdziesiąt osiem na sto cztery, sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć i sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem. Selmo tysiąc osiemset pięćdziesiąt dziewięć. I oczywiście rozmiar biała do wszystkiego.